Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony ADAX i to jest już drugi odcinek z gry Dying Light The Beast. W poprzednim odcinku e, uciekliśmy z placówki Barona, teraz będziemy się udawali e, na spotkanie z Oliwią, żeby wytłumaczyła nam, o co w tym wszystkim tutaj chodzi. Więc bez zwlekania już ruszamy. Okej, tutaj w to miejsce. Dobrze, możemy biegać po tej adrenalince. A, to jakiś samouczek. Pewnie tu, żeby... A, kucnąć. Dobra, tam jakiś zombie leży. Czy ja mam jakieś punkty umiejętności? Nie. Nie ma nic tu do zbierania. No i cyk. Atak skrytobójczy. O, łopata. Bierzemy. A. To nie jest... Tak, to jest broń dwuręczna. A. No, ciekawie. Tu jest ten kościół. Rzeczywiście stary taki. Dobra, ale jak tu zejść? A, pew, pewnie tam. No, innej opcji nie widzę. Ty, no, ale by się nie blokowało drzewa Crane. O, to jakieś kolejne trupy, ale to już stare. O, to coś widzę na tym. A, to co dobre. Alkohol. Jakieś suszone mięso. O, nie jem tego od razu? Stronę jedzenia. A, bo a to jakiś medykament teraz. Ekwipunek. Aha. Wartość leczenia. Okej. To nie jest jak w poprzednich częściach, że od razu jesz ci to leczy. Mimo że ma się pół H P. O, mak. A, czy to będzie ten sam system robienia apteczek? Co w dwójce? Mm, no dobra, ale... Tam se łażą zombiaki. Eee... Uj, nie, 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 ja tam nie chcę spadać. Nie no, jakiś...
Gdzie tu mam wejść? Pewnie tam. No, innej opcji nie widzę. To jakiś skok wiary mam robić? Okej, wejdziesz tu kiedyś? Że jakoś mam... Tutaj? Nie. Coś nie wydaje mi się. Mapa. Mam mapę? Nie, chyba ją później dostanę w późniejszej części gry. Tę ulotkę w sumie niż mapę. O, co w ogóle jest na kubeczku? Hmm. Trochę jak Tymon Smektała wygląda, pewnie się wzorowali. Nie, no to na pewno musi być jakiś parkour, o co tu chodzi? Chyba, że tutaj? Nie, nie, nie mówcie, że to tam jest zejście. Pewnie tam. No, innej opcji nie widzę. Okej. Szukałem dziury w całym. Bober! Napoje? No. Będzie co pić. A. Dziwnie to trochę wygląda, no ale będzie. Okej. Okay. Ale fajnie tutaj. Jakby nie było apokalipsy. Stary się obudził. O, mamy bandaż, dobra. Jest coś do przeszukania jest. O, wabiki.
Dobra. Eee. Okej. Tu się dobijają do drzwi. A, puszczę. Pyk. Cześć. Kolega chyba się tym nie przejął. Panie. Wadim! Halo! Mogę mu coś zrobić w ogóle? Od tyłu nie mogę. Oj. Dobra, sorry, przepraszam. Chciałem sprawdzić, czy... czy się komunikujesz. Ale już nie będziesz się komunikował. Waluta Starego Świata. Dobra, tu raczej nie ma co. Trzeba iść dalej. Knock, knock.
Muszę znaleźć inne wejście.
No tak, bo oczywiście nie mogło wyjść za prosto. Eee, chyba że parkurem tutaj. Coś tu. Albo po tym w sumie. Tak, po tym. Okej. Tylko muszę cały czas. Chyba tam. Wejdę wyżej? Nie wejdę. O. Teraz tu. Te, teraz co? Tutaj? A, tutaj. Tu nie wejdę? Kurwa. Kręć, czemu się nie łapałeś? Pyk. Pyk.
Co teraz tu? I cyk.
Hej, słyszysz mnie? Halo?
Dotarłeś do klasztoru?
Tak.
Okej. Zaraz tam będę. W międzyczasie spróbuj odpalić generator.
No tak.
Wybacz, ale bez zasilania nie zabezpieczymy budynku.
No, czyli klasycznie. Ponoć Crane już nie będzie miał worków e, tych korków. Będziemy musieli szukać. No to co? Pyk. Mogę tu wejść? Nie mogę. Tu pozamykane. A co tam się mieni? Nie. Tu zabarykadowane. O co to? Chyba to jest ten generator. O, zbadaj.
Co to do cholery jest?
Albo jakiś boiler na wodę? Chuj wie. Idziemy. Dobra. Wiemy, o co chodzi. Nic do rzucania. Cześć. Oj.
Generator. Dobra, no to po kolei.
Czekaj, coś tu jeszcze jest może? Nie? Nie. Tu se gości coś... Nie weźmie go na nie. Bo po co? Jeszcze dychasz? No to ciekawy finisher łopatą. Powinien mu to przynajmniej wbić, ale... Nie wiem. Dzień dobry. Chciałby pan o kimś porozmawiać? Ja chętnie porozmawiam. To ma jakieś w ogóle durability? A, tutaj pokazuje.
O, tu jakiś kolczasty. Dobra, jest tu coś ciekawego. O! Jakieś śmieci. A. To można też było przejść. O, a to co my tu mamy? Okej, to się nie rusza, nie buja się. Dobra. Zamykamy drzwi. Nic. Tu jakiś złom. No dobra, chyba. Czas włączyć generator. Tam jakiś kabelek idzie. Tu też. To może najpierw pójdę tam do tego pierwszego boilera. Jakby. Nie wiem, co to jest. Da się w ogóle z tego skorzystać? Chyba nie. No cóż. To trudno. Można otworzyć te drzwi? Nie można. A to co mamy? Mogę tu przejść. Otwierać. Nie, nie mogę. Dobra. Tu jakąś dechą zablokowane. Jak śpisz, to śpij. No. Tu się kolega próbuje dobyć. Dobra, na skrytobójstwo. <laughs> Kurwa z kamerze. Nie łopatą w dupę. Wazon. Eee. Nie fajnie. Okej. Eee. Tu nic nie ma, idziemy dalej. A tu? Nie. Okej, z dwóch stron zamknięte.
Już. Mmm. Mniam. Nic. W sumie mógł używać zmysłu przetrwania, żeby lokalizować rzeczy. This is Sparta! A, mamy go. Suszone jedzenie. W sumie to ja... Ja tym jedzeniem może się uraczę. Czas zastosowania. O. Czyli co? Aha, dobra. To tak, to muszę zaaplikować w taki sposób. Cinaj kryj. Dobra, mamy. Teraz, a, skrzynia po prostu. Jak w jedynce. Like good old times.
Tu Crane. Słyszysz mnie?
Zabezpieczyłeś teren?
Ta.
Zaraz będę. Spotkamy się na szczycie wieży. Crane?
O, przyszła.
Czekaj, czekaj, stój!
Kim ty do cholery jesteś?
Olivia, przecież ze mną rozmawiałeś.
Czego ode mnie chcesz?
Chcę ci pomóc.
Czego ode mnie chcesz?
Chcę, żebyś pomógł mi uciec z tego miejsca.
Ciebie też więzili?
I zmuszali do pracy. Ale byłam tam krócej niż ty. Nie wyobrażam sobie przez co. Kyle, teraz jesteś wolny.
Dopiero będę, gdy ten chuj mi za wszystko zapłaci. Za odebrane lata, za ból, za wszystko, co mi zrobił.
Chcesz się zemścić.
A ty nie chcesz?
Kyle, potrzebujemy czasu. Musisz zebrać siły. Sam nie dasz mu rady. Baron kontroluje całą dolinę. On ma ludzi, całą armię.
To zajebię ich wszystkich, jak będę musiał.
Spokojnie. Nie śpiesz się. Pomogę ci, a ty pomożesz mi się stąd wydostać.
Najpierw musimy jednak zająć się twoim zdrowiem. Potrzebujemy lekarstw, żeby odbudować twoją wytrzymałość. Potrzebujemy sprzętu, zapasów i sojuszników.
O, wrogów baronowi na pewno nie brakuje. To mogą być nasi sojusznicy.
Poczekaj. Musisz odzyskać siły. A do tego potrzebujesz G S B.
G S B?
Biokatalizator zwiększający wydolność. Stworzyliśmy go w laboratorium.
Moment, czy ty chcesz, żebym tam wrócił?
Nie, skąd? Możemy go wydobyć z chimer stworzonych przez barona. Kilka z nich wypuścił. Jedna grasuje w okolicy.
No, pod naszym nosem.
Mówisz, masz. Kyle? Oto chimera.
Jak zdobędziemy to? Jak to nazwałaś?
G S B. Myśl o tym jako o rodzaju wspomagacza.
Jak to wydobyć z tego cholerstwa?
To cholerstwo trzeba zabić, a ja potem odfiltruję G S B z krwi chimery przy pomocy mojego sprzętu.
I co? To niby ma mi pomóc?
Dzięki G S B obiekty stają się znacznie silniejsze. U ciebie powinno to zadziałać podobnie.
Powinno. Obiekty. Pięknie. Dobra, najpierw Chimera, a potem zobaczymy.
Czekaj, weź to. Na pewno ci się przyda.
Hmm, maczeta. No, to będziemy się faszerować jak Aiden w dwójce. No, cześć przystojniak. Uj! A, paruwo. Tak. To nie zacznie atakować. Zapraszam. A kolega co? Bigo, cześć, Bigo. Walić go, na dziurę, na dziurę. Uj. Okej. Może być. Dawaj, na dziurę, na dziurę. Chyba Z X się aktywuje tryb bestii. Ja nie jestem pewny. Ła.
Daj, finisher. Dobrze. Jeb murem. Dobrze. Oj, Crane to będzie musiał zmieniać ubiór, ubiór co chwilę.
Oliwia, ubiłem to ścierwo.
Świetnie. Teraz trzeba uzyskać G S B.
Co? Co się dzieje?
Kaj! Kaj! Spójrz na mnie! Kaj!
No, chyba to potrzebuję.
No szybciej, szybciej!
Mhm. Odleciał. Oho. Na to liczyłem w sumie.
Kyle? Już dobrze. Jesteś bezpieczny. Jesteś...
O, cholera. Nic ci nie jest.
Nie. Chyba nie.
Przepraszam.
Zajebali to zrobione.
Ach, spałeś kilka dni. Myślałam, że już po tobie.
Co mi się stało?
Ostatnia walka podniosła ci poziom adrenaliny. Gdy ten spadł, to samo stało się z tętnem. Dlatego podałam ci G S B.
Podałaś mi G S B?
Tak, inaczej byś umarł.
Czyli powinienem podziękować.
Ostatecznie uratowałam ci życie.
Okej. Okej.
G S B poprawiło twoją odporność i szybkość regeneracji. Każda chimera to inny rodzaj G S B. Każdy wzmocni cię w inny sposób.
O, tu jeszcze widzę tego. Opcje dialogowe.
Czym dokładnie różnią się inne rodzaje G S B?
Inny wariant G S B to inna i unikalna struktura genetyczna chimery.
I każda wzmocni mnie w inny sposób.
Dokładnie. Jedna doda ci siły, inna szybkości, a jeszcze inna wytrzymałości. Jest jednak jedno ale. Z G S B nie korzystano na kimś takim jak ty, więc nie znamy długoterminowych skutków ubocznych.
Pieprzyć skutki uboczne. Jeśli tak pokonam barona, to zrobię to.
No. Kręć się nie pierdoli w tańcu. Tak jak w jedynce. Ale w, ale w The Beast to trochę bardziej.
Na razie musimy znaleźć sojuszników.
A czujesz się już na siłach?
A mam wybór?
No dobra, poczekam tu na ciebie.
No.
Przygotowałam ci czyste ubrania. Kyle, przed nami dużo pracy.
Przygotowała czyste ubrania, ale chyba wyprała nas również. Ja bym się cieszył. No. The Beast będziemy ćpali G S B, a w dwójce się ćpało inhibitory. Ale co tam. Okej. Okej. Okay. Fajne to. Naładowana miazga. O, czyli używanie tych umiejętności też skraca czas bycia bestią. To jakieś, o, są medykamenty zwykłe i medykamenty jakieś lepsze. Okej. Okay. Co, czy coś tutaj mamy jeszcze? To jest ta strzykawa. Ona chyba tu już trochę...
Zostaw mnie samą.
Ty, no rozglądam się trochę, daj mi. Daj pozwiedzać. Pierwszy raz w Castor Woods jestem. O, łuk myśliwski. Alkohol, szmaty. Nice. Dobra, sprawdzę tą skrytkę. Jest kurteczka. Spodnie. Buty. Okej, to chyba od razu założyłem. Okej. Okay. To teraz ekwipunek, I guess. Czekaj, to ja nie miałem spodni wcześniej? A, ja miałem takie szpitalne. Dobra. E, buty. Kurteczka. Łe, co to za zakapturzony mnich? E, co to jest? Karwasze. Aha. Rękawice i nakrycie głowy. O!
<laughs> Korci mnie z gołą klatą chodzić. Ale chyba nie, że, nie, żeby nie było mu zimno, to założymy. E, no nic, tu mamy jeszcze do zrobienia w ogóle. O, ży z żywicy robi się mołotowa. To może nie będę składował jak w, w The Followingu. E, tutaj jakieś noże, wytrychy. O, wytrychy. Zrobię już z sześć. Nawet granat można zrobić. Ja tam się cieszę. Gadżety. No to jeszcze to. Aha, bo ja muszę to najechać, żeby to jakby... No dobra. No nic, ubrani. Coś tam się pozgarniało. E, więc na ten, na ten moment można zakończyć dzisiejszy odcinek, więc jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę i subika. Z dzwoneczkiem oczywiście. I do następnego razu. Siema!